Powiem ci, że to robi wrażenie na mnie, ile rzeczy teraz wypływa w najnowszym czasie, w aktualnych, najnowszych czasach, wiesz. Jak był ten dwa tysiące dwudziesty, to dla mnie takim wielkim zaskoczeniem był temat wyborów w Stanach Zjednoczonych. Wiesz, jaka tam była, wiesz, skala takiego ostentacyjnego oszustwa. Czy skala ostentacyjności oszustwa, że tak powiem. Jak to się rzucało w oczy bardzo, wiesz, i jak to przeszło jednocześnie, że to w ogóle trudno, trudno było zrozumieć, pojąć, jakim cudem w ogóle to przeszło. Taka ściema. W każdym razie to, to zwróciło moją uwagę mocno i wyszedł z tego taki dosyć osobliwy efekt, że zacząłem się interesować polityką po raz pierwszy prawdopodobnie w tym życiu. Nigdy w życiu mnie nie interesowała polityka do czasu, kiedy właśnie wyszła ta sprawa z wyborami dwa tysiące dwudziestego w, w Stanach. Także wiesz, tam bardzo, bardzo ciekawe rzeczy wypłynęły i zwróciły moją i wielu innych ludzi uwagę do tego stopnia, wiesz, że dzisiaj, dzisiaj sytuacja wygląda o wiele ciekawiej. Ym, ogromne rzesze ludzi są znacznie bardziej dziś ukierunkowane na, można by rzec, samodzielny research, czyli na samodzielne badanie spraw. Znacznie mniej ufają temu, co jest oficjalnie mówione, co jest oficjalnie przedstawiane w mediach na przykład, tak zwanego głównego nurtu. Czy niektórzy mówią głównego ścieku. <laughs> W każdym razie ludzie znacznie mniej ufają oficjalnym rzeczom, znacznie bardziej są wreszcie skłonni do tego, czy skorzy, czy zainspirowani, żeby szperać samemu, samodzielnie i żeby też niektórzy by to ujęli nawet, żeby myśleć samodzielnie, dlatego że do tej pory przez gro czasu byliśmy zwolnieni w sporej mierze od myślenia, można by rzec tak w skrócie, dlatego że mogliśmy polegać na tym, że wiele rzeczy wymyślono po prostu, czy obmyślono już za nas i mieliśmy jak najbardziej prawo do tego, żeby ufać autorytetom, ufać źródłom takim jak media, yy, telewizja, radio, jakieś tam główne portale w internecie czy co. To jest logiczne, że powinniśmy móc ufać takim źródłom. Natomiast w praktyce okazuje się, że daleko odwrotnie sprawa wygląda. Że mamy zakłamanie, mamy fałsz, mamy celowe oszustwo, co wychodzi prawdopodobnie dopiero teraz, chociaż już wcześniej były ściemy różnego rodzaju, tak zwane teorie spiskowe, ale da się zauważyć, że w najnowszym czasie to nabrało ogromnego rozpędu skala ostentacyjności tych ściem. Czy to mówimy właśnie o wyborach dwa tysiące dwudziestego, czy to mówimy o pandemii tak zwanej, do coraz większej liczby osób to dociera, coraz większa liczba osób zauważa, że coś tutaj poważnie nie gra Coś tutaj brzydko pachnie i zaczynają szukać, szperać, wiesz, samodzielnie. I dzisiaj, dzisiaj stąd też mam takie obserwacje, że ogromna ilość informacji nowych wypływa w internecie. Oczywiście część z tych informacji to, to jest jakaś po prostu nowa ściema jeszcze, żeby po prostu zmylić, bo wiesz, osoby stojące za tymi oryginalnymi ściemami, że tak powiem, no to chwytają się deski ostatniej ratunku, czy czego tam mogą, żeby namieszać jak najbardziej, to jest, leży w ich, w ich mocy. Więc, więc yy, potrzeba zdecydowanie używać własnego osądu, własnej logiki, a nade wszystko własnej czystej kartki, ja to tak zwe, zwę <laughs> nazywam. Czyli wiesz, co rozumiem poprzez tą czystą kartkę? Poprzez tą czystą kartkę rozumiem coś takiego, że um, kiedy już przyjąć do wiadomości, że oficjalnych, na oficjalnych źródłach polegać nie można yy, i że, że to się staje wręcz ikoniczne, <laughs> że tak powiem, zasadą. Jak coś jest yy, oficjalnie prezentowane, to najprawdopodobniej to jest ściemą, to jeżeli, jeżeli przyjąć, że temu ufać nie można, no to okej, no to pozostaje samemu szperać, samemu się zagłębiać, przy czym właśnie z tym stosowaniem własnego takiego własnego osądu, własnej logiki z czystej kartki, czyli jaki wniosek płynie z tego, że oficjalna narracja w różnych bardzo tematach może się okazać ściemą, że, że mamy poważne podstawy ku temu, żeby to, żeby mieć wątpliwości przynajmniej, a już na pewno, żeby nie uznawać tego z marszu, z automatu za prawdę, za wiarygodne. No jeżeli tak jest, no to rysuje się przed nami obraz świata, który tak naprawdę jest jedną wielką pustą kartką, którą potrzebujemy, wypadałoby zapisać sobie od nowa. Ale już własnym sumptem, em, za pośrednictwem narzędzi, na których polegać moglibyśmy, czytaj własnych zmysłów, własnej logiki, własnego kojarzenia faktów, samodzielnego. Nie to, co ktoś powiedział, nie to, co w telewizji, czy, czy gdzieś tam na oficjalnych portalach w internecie, tylko co nam intuicja mówi, co nam rozsądek podpowiada, co nam, na co nam wskazuje logika. I tak jak już powiedziałem, w bardzo różnych tematach. Bo to wiesz, tylko od wyborów się zaczęło, że tam pandemii. Ja myślałem jeszcze przez jakiś czas, że, że to są takie główne przykłady takiej mega ściemy zaskakująco ostentacyjnej na dzień dzisiejszy. Ale nie, tego się <laughs> narobiło o, o wiele więcej, powypływało. Um, ciekawe zjawisko, powiem ci. Można by się zastanawiać, jak do tego doszło. Czy to właśnie przez to mocne nadwyrężenie zaufania ludzi i to doprowadziło do tego, że ludzie zaczęli wreszcie sami, sami szukać, odwracać się od, od dotychczasowych źródeł wiedzy czy informacji i samodzielnie szukać prawdy. Czy może to kwestia tych lockdownów, nie lockdownów yy, i że mieli więcej czasu, a może wszystko razem wzięte po prostu sprawiło, że, że mamy w rezultacie taki efekt yy, I dzisiaj zaskakująca jest ilość informacji, które wypływają, zaskakująca ilość rzeczy i, i mamy tą pustą kartkę. Kartkę, która się staje coraz bardziej pusta z jednej strony, czyli coraz bardziej wymazuje się z niej gumką rzeczy, yy, czyli coraz bardziej, coraz więcej tej wiedzy oficjalnej po prostu je, jest obracana w gruzy. Już coraz mniej ludzi, innymi słowy chcę przez to powiedzieć, jej ufa, U- uważa ją za wiarygodną i coraz bardziej z drugiej strony tą kartkę jak najbardziej pustą, coraz bardziej pustą, zaczyna zapisywać od podstaw właśnie samodzielnie, na własną rękę, w bardzo różnych tematach. I dlaczego ci o tym mówię? Dlatego, że co ciekawe, został, odkryłem niedawno taki dokument bardzo ciekawy, on ma trochę części, o ile dobrze pamiętam, nawet czekaj, zerknę sobie, czy dobrze pamiętam, czy to będzie tych trzynaście chyba części i siedem póki co, ale po, wiesz co, sprawdzę ci. Mm, tak sobie poklikam, tak, jeden ma trzynaście, a druga część ma siedem, póki co części, bo ma być ich więcej. Bardzo, bardzo interesujący dokument, który przedstawia, przedstawia część tych właśnie tematów, które aktualnie, o których aktualnie w internecie głośno, ym, które zapisują od nowa tą pustą kartkę. W bardzo różnych tematach, yy, poza w ogóle, wiesz, już absolutnie, gdzie, gdzie, gdzie te wybory, czy ta pandemia to tylko rozpęd, <laughs> nie? Taki, żeby wziąć na rozpęd się rozpędzić. Świat się przed nami rozkłada zupełnie nowy. Budzimy się w zupełnie nowej rzeczywistości, o której zaczynamy zdawać sobie sprawę, że właściwie to nic nie wiemy. I potrzebujemy się dowiedzieć, potrzebujemy ją poznać od podstaw. Ekscytujący proces, ekscytująca sytuacja i ekscytujący dokument. I wiesz co, on jest aktualnie tylko w języku angielskim dostępny, ale, ale jest wersja, powstaje wersja z polskimi napisami i, i ja dam tobie namiary do już, już dostępnych odcinków, które mają polskie napisy. Jedyne co trzeba e, zrobić, żeby móc sobie obejrzeć ten dokument z polskimi napisami, to ściągnąć po prostu program do odtwarzania filmów. Taki, który potrafi odtwarzać filmy z napisami. Tego jest sporo, ja ci wszystko to podeślę, jak to zrobić, to jest proste. E, jakby padło pytanie, dlaczego nie na YouTubie, <laughs> a na YouTubie trudno takie rzeczy publikować. Może już wiesz, <laughs> że aktualnie na YouTubie trudno takie rzeczy publikować. W każdym razie, w każdym razie um, chciałem ci właśnie powiedzieć o tym dokumencie. Dokument z polskiego brzmi Co się u diabła stało, ta pierwsza część. Um, o drugiej części ci jeszcze nie mówię, to będzie niespodzianka. I bardzo, bardzo ciekawy dokument. Jedyna taka moja porada przed obejrzeniem to to, że to nie jest dokument na jeden temat. Czyli yy, warto, warto dać mu nawet więcej szansy, nie ograniczając się tylko do tam pierwszej, drugiej czy trzeciej części. Um, I yy, mieć na uwadze, że on jako całość będzie prezentował wiele, wiele, wiele tematów. To tylko wychodzi z pewnych, z pewnych koncepcji. Dalej to rozwija i tam się po drodze pojawia wiele różnych innych przy okazji. Bardzo, bardzo, bardzo interesujące, frapujące, dające do myślenia. Warto się z tym zapoznać, polecam.
Wszystkie namiary ci dam, o tym ci właśnie chciałem powiedzieć teraz.